Tutaj mogli zamykać ludzi na 24 godziny bądź 72 godziny. I tak widać nie ma drzwi żadnych ani nic. Także idziemy dalej. Ok, jestem Jacob Urbex. Ogólnie to dzisiaj nie miałem w planach żadnej wyprawy, ale natrafiłem na to miejsce, na PKP. Tam jakieś auto było wcześniej. I wbijamy do środka ogólnie. Tutaj to wygląda tak. I dzwoniłem tam po znajomych, co mieszkają w tej miejscowości. Dowiedziałem się, że to były posterunek policji. I po prostu szczęście w nieszczęściu, bo pociąg mi uciekł poprzedni, ale jestem w tym miejscu i tutaj właśnie nie wiem, co to jest nawet. To wygląda jak znowu jakiś kanał do auta, ale to nie jest garaż chyba. No nie. Tu instalacje jakieś. Ogólnie to tutaj pełno młodzieży jak zwykle jest. Centralnie koło PKP miejsce. Tutaj toaleta oczywiście. Pajęczyna. Nic tu nie ma ciekawego. Urbex tak nagle. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba, nie? Mały budyneczek ogólnie to jest. Tutaj są schody. Tutaj piwnica. I tu jest straszny przeciąg. Jak widać tutaj wejście do toalety. Tutaj widok na PKP. Tam jakieś auto było, ale najwidoczniej odjechało. Tutaj oczywiście jakiś pokój jest, na którym bezdomny mógł być. Dzisiaj mam tylko telefon, nie mam latarki ani opaski na głowę, której za często używać nie będę, bo niewygodna jest. No i tu jest to zakratowane okno. No i co tutaj było? To wygląda jak dołek. <laughs> W sensie tutaj mogli zamykać ludzi na 24 godziny bądź 72 godziny. I tak widać nie ma drzwi żadnych ani nic. Także idziemy dalej. Jeżeli znajdę jakieś informacje, to wam powiem dokładniej o tym miejscu.
A jak nie znajdę, to nie znajdę, nie? A jakby znalazł, no to pewnie w opisie będzie. Tutaj pomieszczenie. I jest straszny przeciąg w tym budynku całym. No, toaleta. Jak widać. Policja. He. Jestem Polakiem 101%. Drzwi. Tu też jakieś napisy. Dewastacja miejsca. Ile to miejsce mogło być opuszczone, nie wiem, ale już farba schodzi. I instalacje wszystkie pozrywane albo przez złomiarzy, albo przez urząd. Idziemy wyżej. Schody solidne akurat. Co jest w sumie rzadkością. No tutaj stryszek mały. Tutaj już na pewno ludzie nie wchodzili, jeżeli mieli iść na policję, wezwać kogoś czy coś. Tutaj bardziej policjanci czy coś, nie wiem. Ale w sumie to też wygląda jak kolejne jakieś pomieszczenie dla przebywającego tutaj. No trochę to tak wygląda, jakby tu też było coś, jak ktoś coś przeskrobał. Instalacje jakieś, tu jest fajnie wygłuszone. Jakiś koc. Chciałem zwiedzić to miejsce już dawno, ale nigdy nie umiałem się tu wybrać, a teraz tu miałem mieć przesiadkę do innego miejsca. No i akurat mi uciekł pociąg i się dowiedziałem, że tutaj właśnie jest zaraz obok PKP ta policja. Budynek mały, zdewastowany, ale jednak prezentuje się dobrze. O, tu były bezpieczniki, jak się nie mylę. Jakaś... <laughs> Do piwnicy spróbujemy zejść, chociaż tu są drzwi. Żadnych tabliczek nie ma, no to w sumie... O kurde. Czy ja mam tu przejść? Jak ktoś tu drzwi zawalił drzwiami. Ale tu widzę, że jest jedno pomieszczenie, do którego się przejść nie da.
Straszny przeciąg tutaj jest. Czyli byłem już wszędzie? Nie. Nie byliśmy tutaj. Tutaj są jakieś schody. O, na strych okienko. I tutaj totalnie nie kumam, co by tu mogło być. Pokój. Nie no, tu jest łazienka, ale to wygląda też jak jakiś... Tu było szkło, no to... Pokój dla więziennych to nie mógł być. Bardziej jakieś biuro dla więziennych. No dla tych, co poszli na dołek. A ile tutaj takie coś było, nie? Teraz pewnie komisariat policji jest większy, ten nowy, niż ten stary. O, i tu już nie ma takiego przeciągu, ale <laughs> elementy drzwi złamane całe. Jest prześwietlone strasznie. No i tutaj toalety, toalety, prysznic i toaleta. I jakiś przełącznik. Subskrypcja jest. Komentarz jest. No, Instagram też jest. Tynk odpadł. Pewnie tu bezdomni chodzą, jak widać po poduszkach. A tu kolejne instalacje. Chyba gazowe, nie wiem. Wyrwane. Pewnie coś się przyczepiało gdzieś tu. No tak myślę bynajmniej. Kolejny przełącznik, czyli nie wiem, do wody albo do światła, którego niestety teraz tu nie ma. Jest tylko połamana do środka ściana. Same napisy oczywiście wiadomo. Myślałem, że tu byłem, a tu właśnie nie byłem. Tu już byliśmy. A, i tu weszliśmy. Dobra, czyli tak to wygląda. Myślałem, że ten urbex będzie krótszy, ale wyszedł taki akurat. Oczywiście na koniec nagrywanie widoczków. Nikt mi nie powinien tu nic zrobić, ponieważ nic nie jest. Jakby nie ma żadnego zakazu wejścia tutaj.
Już tu było tyle osób, że to szok. I tak się prezentuje z zewnątrz, z tej strony. No także to był koniec eksploracji. Ja, Jacob Urbex, byłem. Eksploracja na spontanie, dosłownie. Ale jednak wiedziałem, co tu się znajdowało. Jeżeli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz na dole. Subskrypcja będzie tu albo tu i ma być szary i z dzwoneczkiem przycisk, a nie czerwony. Pamiętać. No i fajnie by było, jakbyśmy dobili te 400 subskrypcji do... nie wiem do kiedy. Do wakacji. Wierzę, że wam się uda. Także ja byłem Jacob Urbex i nie przedłużając, to jest koniec tego materiału. Do następnych urbexów.